Smacznego obiadku, kolacji lub dobrej nocki, jeżeli słuchasz tego do snu. Lecimy z kolejnym odcinkiem z serii Rozkapryszeni Rodzice. Wiele lat temu mieszkałam w południowej części kraju, gdzie bez przerwy było słonecznie. Wymarzone miejsce na relaks. Mieszkałam w malutkim, przeuroczym domku ogrodzonym z każdej strony. dwanaście centymetrów płot z przodu, po dwadzieścia centymetrów na każdy z boków i dwudziestopięciocentymetrowe ogrodzenie z siatki z tyłu. Miałam tyle szczęścia, że mogłam pracować zdalnie, więc kiedy nie padało, przenosiłam swoje biuro na patio. Moim jedynym, ale najlepszym towarzystwem był mój piesek, Sari. Krzyżówka owczarka niemieckiego z Rottweilerem. Już mając rok była naprawdę sporą psiną. Ważyła około sześćdziesiąt kilo. Ogólnie była bardzo urocza i przekochana, ale przy tym troszczyła się o moje bezpieczeństwo. Dobrze ją wychowałam, lecz mimo to musiałam trzymać ją na łańcuchu, kiedy wychodziłyśmy, bo zawsze ciągnęły ją do zabawy z innymi zwierzakami. Kiedy tam mieszkałyśmy, dzieciaki miały w zwyczaju korzystać z wąskiego przejścia za moim domem, żeby skrócić sobie drogę zarówno na lekcje, jak i do domu. Większość z nich zatrzymywała się wtedy przy płocie i rozpieszczała Sari, witając się z nią i poświęcając jej uwagę. Bardzo to lubiła i szczerze mówiąc nie miałam nic przeciwko temu, aż do pewnego momentu. Któregoś dnia spostrzegłam, że za każdym razem, kiedy nie towarzyszyłam Sari na zewnątrz, niektóre dzieciaki szarpały za ogrodzenie i rzucały w nie różnego rodzaju rzeczami, po czym wydzierały się na moją psinkę. Niestety uciekały, kiedy tylko próbowałam im się przyjrzeć. Na wypadek, gdyby miało się stać coś gorszego, kupiłam i zamontowałam parę kamer. Dodatkowo za każdym razem, kiedy wracałam do domu i widziałam dzieci w pobliżu, zabierałam Sari ze sobą. Nie chciałam ograniczać jej wolności, ale tak było lepiej. Raz tego nie zrobiłam. Musiałam szybko iść do domu po resztę papierów i stwierdziłam, że nie ma potrzeby zabierania Sari ze sobą. Momentalnie tego pożałowałam. Nawet ze środka dało się słyszeć grzechotanie siatki, a po chwili rozległo się skomlenie mojej najlepszej przyjaciółki. Wybiegłam z domu tak szybko, jak tylko się dało. Wtedy moim oczom ukazał się jeden z bachorów przymierzający się do rzutu kamieniem. Miarka się przebrała, miałam tego dość. Podbiegłam do Sari i zachowując spokój, zapytałam ich, czy nie zastanawiali się może czasem, dlaczego trzymam psa na łańcuchu za płotem, a następnie spuściłam ją ze smyczy. Sari momentalnie rzuciła się w stronę ogrodzenia i jednym susem pokonała je, jak gdyby nie stanowiło żadnej przeszkody. Dzieciaki wzięły nogi za pas i w akompaniamencie radosnego szczekania uciekały uliczką, wpadając przy tym na siebie nawzajem. Kiedy uznałam, że już wystarczy, zagwizdałam głośno. Sari natychmiast zareagowała i w mgnieniu oka była z powrotem przy mnie, szczęśliwa do granic możliwości. Sprawdziłam jeszcze, czy wszystko z nią w porządku i dałam jej przysmak. Kilka godzin później jeden z dzieciaków wrócił ze swoją matką wrzeszczącą tak głośno, że prawdopodobnie mogłaby śpiewać w operze, gdyby nie była zajęta nięcieniem swojego nastoletniego synalka. Ledwo byłam w stanie zrozumieć, co do mnie mówi. Ty wredna suko! Krzyczała.
Napuściłaś swojego brudnego kundla na mojego synka. To tylko chłopiec. Dzieciak miał przynajmniej szesnaście lat. Chciał tylko dobrze się bawić, ale taka wścibska idiotka jak ty oczywiście musiała wtykać nos w nie swoje sprawy. Nie myśl sobie, że ujdzie ci to na sucho. Wzywam policję i każę im rozstrzelać to bydle. Bla, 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 bla. Nawet nie dała mi dojść do słowa. Kiedy zaczęła mi grozić, postanowiłam skorzystać z jej pomysłu i sama wezwałam policję. Operator słyszał jej wrzaski tak wyraźnie, jakby stała obok niego, mimo faktu, że dystans między mną a Karyną wynosił nie mniej niż piętnaście metrów. Policja przybyła po niecałych pięciu minutach. Aż dwa radiowozy. Domyślam się, że akurat byli w okolicy. Czwórka policjantów wysiadła i skierowała się w naszą stronę. Dwójka z nich zaczęła rozmawiać ze mną po tym, jak weszliśmy do domu. Pozostała dwójka natomiast została na zewnątrz z moim nieproszonym gościem. Policjanci byli naprawdę mili, w przeciwieństwie do wkurzonej mamuśki, która nie przestawała wrzeszczeć i przeklinać. Wyjaśniłam im dokładnie, co się stało i pokazałam filmik, który udało mi się nagrać, zanim przyjechali. Następnie dałam im dokumentację medyczną Sari i papiery potwierdzające jej szkolenie. Wypełniłam raport i poprosiłam o zgłoszenie sprawy do sądu. Kiedy to robiłam, policjanci głaskali Sari i bawili się z nią, ponieważ domagała się uwagi od nowo poznanych przyjaciół. Wyglądała na naprawdę szczęśliwą i nawet się uśmiechała, niewiarygodne. Po wszystkim nasza trójka wraz z Sari, oczywiście na smyczy, wyszła na zewnątrz. Ruszyliśmy w stronę Karyny i pozostałych funkcjonariuszy, kiedy nagle moja psinka zatrzymała się w miejscu i zaczęła warczeć. Skóra wokół jej pyska naciągała się, sprawiając, że wyglądała jak czaszka pokryta włosami. Dodatkowo sierść na jej grzbiecie zaczęła się jeżyć. Wyglądało to naprawdę groźnie. Mamuśka oczywiście skorzystała z okazji i zaczęła znowu wydzierać się w niebogłosy. Widzicie? Ta szmata wytresowała psa tak, żeby atakował czarnych. Pieprzona rasistowska zdziro. Tego kundla trzeba uśpić i to natychmiast, zanim zrobi komuś krzywdę. Co za farmazony. Dwóch policjantów, którzy stali obok mnie, było Afroamerykanami. Bezpodstawne zarzuty. Zawołałam jednego z funkcjonariuszy, z którymi wcześniej rozmawiałam. Z racji, że Sari wciąż szczerzyła zęby, wolał on zachować dystans, więc zrobiłam parę kroków w tył. Tak cicho jak tylko się dało, powiedziałam policjantowi, że albo ten bachor, albo jego rozwydrzona mamuśka ma przy sobie broń. Dlatego właśnie Sari przyjęła pozycję obronną. Nie był to pierwszy raz, kiedy tak się zdarzyło. Oficer zdawał się mi nie wierzyć, ale żeby dmuchać na zimne albo po prostu mnie uciszyć, zdecydował się przeszukać Karynę i jej potworka. Okazało się, że nie tylko ona posiadała niezarejestrowany pistolet, ale ponadto dzieciak miał przy sobie składany nóż. Podsumowując, bonusowo do zarzutów o znęcanie się nad zwierzętami doszły jeszcze te o noszenie ze sobą ukrytej broni, posiadanie broni mając wyrok w zawieszeniu, stawianie się funkcjonariuszom i jeszcze parę innych, których nie ma potrzeby wymieniać. Wkurzona matka nie przestawała wrzeszczeć, nawet kiedy została wpakowana do radiowozu.
Nie sądzę, żeby był to oczekiwany rezultat mamuśki i jej szesnastoletniego bąbelka, ale dla mnie było to niesamowicie satysfakcjonujące. A gdyby tego było mało, w końcu uwolniłam się od tych wszystkich dzieciaków dręczących moją psinkę i już nigdy więcej nie widziałam ani matki, ani jej rozpieszczonego bachora. Jeśli mnie pamięć nie myli, wydarzyło się to, gdy miałem dwanaście lat. Zawsze radziłem sobie całkiem nieźle w szkole. Niestety tego samego nie można było powiedzieć o mojej siostrze. Mimo to wiedziałem, że stać ją na więcej. Jednakże nigdy nie podejmowała żadnych starań, a po wszystkim była niezadowolona ze słabych wyników. Oczywiście to nie tak, że oblewała wszystkie możliwe testy, ale dostawała prawie same dwóje. Jedną z niewielu kwestii, w których zgadzaliśmy się z rodzicami, było zachęcanie mojej siostry do nauki poprzez motywujące gadki. Moja matka od zawsze była typem osoby twierdzącym, że jej mała księżniczka jest ideałem, ale mimo to zdawała sobie sprawę z problemu i chciała, żeby jej córka odnosiła sukcesy w szkole. Na skutek tego byłem zmuszany przez nią, żeby pomagać mojej kochanej siostrzyczce z pracą domową, kiedy akurat miałem trochę wolnego czasu. Szczerze mówiąc, nie przeszkadzało mi to. No może poza faktem, że siostrunia wcale nie ułatwiała sprawy. Zdarzało się jej wpadać w szał, kiedy nie odrobiłem za nią pracy domowej. Parę razy matka wprost kazała mi to robić, nawet się z tym nie kryjąc. Na szczęście ojciec szybko ukrócił jej chore pomysły. Nie pomogło to jednak na dłuższą metę, ponieważ moja siostra nadal unikała nauki jak ognia, twierdząc, że ją to nudzi i uciekała w gry, jeśli nie podawałem jej odpowiedzi na tacy. Przestałem więc próbować, skoro i tak nic do niej nie docierało. Niedługo po tym siostra nie zaliczyła kilku zadań z rzędu, przez to rodzice zmusili ją do odrabiania pracy domowej, zanim zacznie korzystać z komputera. Bardzo ją to zdenerwowało, ale zastosowała się do poleceń. Jakiś czas później dostałem kartę z rocznym podsumowaniem moich ocen, które, nieskromnie mówiąc, były naprawdę przyzwoite. Gdy tylko pokazałem ją matce, moja siostra zasmuciła się i wyszła z pokoju. Zapytałem, o co jej niby chodzi, ale jedyną odpowiedzią, jaką otrzymałem, było: jak śmiesz bezczelnie afiszować się swoim sukcesem w obecności siostry? Wykrzyczane z nienawiścią na cały dom. Byłem oszołomiony, bo wcześniej jakoś nie mieli z tym problemu. Odpowiedziałem oburzony, że wcale tego nie robię, na co mamusia pomachała mi palcem przed twarzą, mówiąc, że moja siostrzyczka jest nieszczęśliwa przez to. Ponoć zawsze się starała, a ja rzucałem jej kłody pod nogi, przechwalając się swoimi wynikami. W przypływie odwagi odparłem, że jedyne co zrobiłem, to dobrze się uczyłem, niczym się nie przechwalałem. Poza tym, czy naprawdę zbrodnią jest bycie szczęśliwym? Zgaduję, że nie spodobała się jej moja odpowiedź, bo od razu kazała mi pomaszerować do pokoju i zagroziła, że nie dostanę dzisiaj obiadu. Tego dnia tata spóźnił się wracając z pracy, więc czekałem o pustym żołądku aż do jego powrotu. Kiedy opowiedziałem mu, co zaszło pod jego nieobecność, zrobił się cały czerwony i natychmiast zawołał matkę.
Wspierana przez swoją córeczkę bez zawahania zaczęła łgać, twierdząc, że przechwalałem się swoimi wynikami, wymachując kartą z ocenami przed twarzą własnej siostry. Doprowadziło to do kłótni, gdyż ojciec znał matkę wystarczająco dobrze i wiedział, że zawsze za bardzo emocjonuje się każdym najmniejszym szczegółem, kiedy kłamie. Przez to plącze się w zeznaniach i nie jest w stanie podtrzymać wiarygodności swoich słów. Zupełnie tak jak moja siostra. Dzięki temu tata wiedział, że to ja mówię prawdę. Ojciec wciąż dolewał oliwy do ognia, najpierw karcąc matkę jak dziecko za to, że zostawiła mnie bez obiadu, a później zmuszając ją do przeprosin. Trząsąc się ze wściekłości i przewracając oczami, moja rozkapryszona mamuśka ostatecznie wyrzuciła z siebie najbardziej nieszczere przeprosiny świata, brzmiąc przy tym, jakby miała zwymiotować, a następnie wybiegła na zewnątrz, żeby trochę ochłonąć. W międzyczasie siostra dostała szlaban na komputer za to, że kłamała, więc wrzeszcząc i płacząc podążyła za matką. A ja w końcu dostałem spóźniony obiad, który miał mi wynagrodzić krzywdy. Pisząc to, właśnie zabieram się do przygotowania kanapek z grillowanym serem oraz zupy pomidorowej. Jedzenie tego do dziś sprawia mi nieopisaną radość. Rok po wydarzeniach, o których przed chwilą opowiedziałem, moja siostra słowo w słowo skopiowała sprawozdanie z książki, które napisałem w podstawówce i za sprawą matki nie poniosła za to żadnych konsekwencji. Ale to już historia na inną okazję. Zostaw łapkę w górę i koniecznie zerknij też na poprzedni odcinek z serii Rozkapryszeni Rodzice. Dzięki, cześć.